Filmów na ten temat pojawiło się naprawdę mnóstwo, ale umówmy się, gram w tę grę prawie dwadzieścia lat i czuję się nieco upoważniona do dołożenia swojej cegiełki, a mianowicie pięć rzeczy, których brakuje mi w The Sims cztery. Zbierając do kupy całość i w moich oczach w czwórce roi się od braków, mimo że najbardziej ze wszystkich części lubię właśnie The Sims cztery, największy sentyment mam za to do jedynki. I tej najnowszej odsłonie naprawdę wiele można zarzucić. Między innymi to, że twórcy rozdrabniają zawartość jak tylko się da, średnio słuchają graczy, dla których przecież dana treść jest tworzona, wciskając na siłę swoje nie do końca trafione pomysły i ogólnie nudna rozgrywka, jeśli nie ma się własnego pomysłu na grę. W poprzednich odsłonach gra czasami zaskakiwała swoją zmiennością i randomowymi wydarzeniami, które po prostu działy się na naszych oczach i nie mogliśmy z tym nic zrobić, musieliśmy tylko z tym żyć. The Sims cztery niestety nie zaskoczy nas niczym. Ale przechodząc do tematyki, moje top pięć wszystkich rzeczy, których najbardziej mi brakuje w grze The Sims. Oczywiście cztery. Bo w poprzednich częściach prawdopodobnie te rzeczy były. Numer pięć. Brak samochodów. I pewnie wielu z Was zapyta, a po co? A po co zamknięty świat przecież jest? Otóż po to samo, co w The Sims dwa. Znikający w otchłani Simowie to ogromny krok w tył, a samochód na pewno nieco urozmaiciłby grę. Na przykład chcesz jechać dalej niż poza osiedle, a zamów sobie taksówkę i najlepiej jeszcze za nią zapłać. Masz auto? No to świetnie, wsiadaj, jedziemy, zatankuj, pamiętaj, bo nie pojedziesz nigdzie. No i byłoby na co zbierać, żeby nasz Sebek mógł się pochwalić na dzielni nowym Golfem trójką i piłować zimą na ręcznym. Zresztą, ej, to by było coś. The Sims cztery Szybcy i Wściekli, ale bym grała. <laughs> Na pewno dużo chętniej niż Batu. Recenzja na moim kanale również jest opublikowana. Numer cztery. Postęp historii. To chyba jedna z niewielu rzeczy, które naprawdę się w każdej części The Sims, dosłownie w każdej. Postęp historii właściwie nie istnieje. Przez to niegrane rodzinki po prostu umierają śmiercią naturalną i gdyby nie odpowiednie mody, miasto na bank zaludniłoby się tylko naszymi simami, a reszta miast wymarłaby i zamieniła w opuszczone cmentarzyska. Tylko dlaczego coś, co powinno leżeć w gestii twórców i od tylu lat nie jest dopracowane, mają robić za nich moderzy, którzy zazwyczaj udostępniają swoją pracę całkowicie za darmo i robią robotę twórców, którzy za to biorą pieniądze. No i jeszcze taki, dodajmy podpunkt tej kategorii, która dzieje się w The Sims cztery, a mianowicie znikające drzewo genealogiczne. Noż cholera jasna. Grasz kilka pokoleń jedną rodziną i nagle cała jedna gałąź ci znika. Boli przez to serduszko strasznie. Numer trzy. Mała ilość cech.
Kolejna bolączka, która przy każdym nowym simie nie, niesamowicie, niesamowicie mnie drażni. The Sims trzy zawiesiła poprzeczkę całkiem wysoko, szczególnie gdy mamy komplet rozszerzeń, a simowie w czwórce są nudni, ich charakter jest płaski, bez wyrazu, bez większej ilości indywidualnych zachowań. Taki, wiecie, wachlarzyk cech i aspiracji skutecznie, naprawdę skutecznie zniechęca do wymyślania własnych historii i dostosowywania osobowości do rozgrywki. Nie ma dwóch takich samych osób, ale The Sims cztery jest pełne takich samych simów. I nawet jeśli wybierzemy jakiś konkretny, całkiem oryginalny zestaw cech, no to i tak cały misterny plan pizdu, bo zazwyczaj ograniczają się one tylko do konkretnego nastrójnika, z którego właściwie nic nie wynika. No nuda totalna. Numer dwa. Brak półotwartego świata. O Jezus, rzecz wytykana właściwie od ogłoszenia planów i ogólnego zarysu The Sims cztery, czyli ten nieszczęsny, zamknięty świat. Rozumiem, dlaczego twórcy zdecydowali się na takie rozwiązanie, ale dla graczy był to olbrzymi krok w tył. Mówiąc szczerze, mi jakoś nie brakuje szczególnie całkowicie otwartego świata, ale brakuje mi opcji, która weszła wraz z The Sims dwa Osiedlowe Życie i jest to mój ulubiony dodatek do dwójki. A mianowicie, mieszkając w mieszkaniu czy domu typu na przykład bliźniak, odwiedzać sąsiadów można swobodnie bez ekranu ładowania, dzięki czemu sąsiadów po prostu chce się odwiedzać. Wiecie, możemy zapukać do drzwi, wpaść na pogawędkę, na szybką kawę, po czym iść do swojego mieszkania, super godzinka z głowy. Taki półotwarty świat byłby naprawdę super opcją pośrednią między całkowicie zamkniętym i całkowicie otwartym. Na przykład w czwórce rodzina mieszkająca na danym osiedlu w Wierzbowej Zatoczce może dowolnie odwiedzać sąsiadów we własnym otoczeniu bez konieczności ekranu ładowania. Taka mała rzecz, a na pewno ucieszyłaby wielu graczy, a mnie na pewno, bo przez to nie chce mi się odwiedzać żadnych sąsiadów ze względu na to, że po prostu muszę czekać na to, aż ekran ładowania się załaduje. No i numer jeden, brak kustomizacji. Koszmar. Koszmar osób, które uwielbiają budować bez modów. Koszmar osób, które uwielbiają ubierać simów bez modów. Czyli brak koła kolorów i brak kustomizacji. Sam brak kustomizacji byłby o tyle do przełknięcia, gdyby kolory w grze miały sens, a nie zawsze mają. Brak takich samych swatchy kolorystycznych mebli z podobnego zestawu, niekiedy nawet z tego samego. Niektóre kolory ciuchów mnie zastanawiają, dlaczego? Dlaczego taki zestaw kolorystyczny? A niektóre ubrania bądź meble zyskałyby naprawdę wiele, gdyby można było je dopasować wedle własnego gustu. Tak jest na przykład w trójce, gdy grałam sobie bez modów, z pozoru słabe rzeczy, na które raczej nie zwróciłabym uwagi, po kilku kliknięciach można było z nich wyciągnąć naprawdę fajne ciuchy, których nasi simowie nie wyglądali wcale jak klauny. Takie niewielkie narzędzie, a na pewno by mnie ucieszyło, no i nie byłoby na pewno konieczności, żeby używać tak wiele modów.
No i to by było na tyle. To jest moja lista top pięć rzeczy, których naprawdę mi brakuje w The Sims cztery. Podzielcie się proszę ze mną, czy zgadzacie się z moją opinią, no i czego Wam brakuje w tej grze. Bardzo chętnie wszystko poczytam i mam nadzieję, że wymienimy się po prostu naszymi uwagami. Dziękuję Wam bardzo. Cześć!